Widzę, że mogę to zabrać, dziewczyny. Okej, dzięki.
Dzieciaki! Proszę o uwagę. Pierwsza sprawa. Musicie wiedzieć, że rozmawiałam z Widią i od chwili obecnej kamery na scenie i na wrotkowisku będą włączone tylko i wyłącznie w trakcie konkursów i na Open Music.
Co?
Przez resztę czasu kamery będą wyłączone. Dlatego proszę was, nie męczcie mnie już więcej jakimiś życzeniami waszych fanów z sieci społecznościowych i bla, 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 okej?
Ale dlaczego?
Nie skończyłam mówić!
Nie mogę uwierzyć, co to znaczy.
Jest coś jeszcze. Zbliża się kolejny etap Roda Fest. Musimy skompletować nową drużynę, która wystąpi w konkursie. Dlatego tym razem fani z sieci społecznościowych nie będą mieli najmniejszego wpływu na proces rekrutacji zawodników. To ja będę decydować, którzy wrotkarze znajdą się w drużynie rolera. Jak już przynajmniej części z was wcześniej powiedziałam, mój pomysł to włączyć do układu wrotkarskiego elementy różnych innych dyscyplin. Powiedzcie mi, jakie macie pomysły.
Ja mam pomysł tutaj. Rap. To musi być rap, już.
To niezły pomysł. Tak, tak.
A może coś z akrobatyki?
Od kiedy ćwiczysz akrobatykę?
Nie, ja nie ćwiczę, rzuciłam tylko taki pomysł.
A ja wiem, żonglerka ogniem. Spróbuję.
Nie. Żadnego ognia, dobrze, Jasmine? <laughs> Mam wrażenie, że pomysł z ponownym podpaleniem rolera nie jest zbyt dobry. Lepiej zróbmy coś, co potrafimy. Będzie o wiele bezpieczniej, okej? Tak więc jutro spotykamy się znowu na wrotkowisku i chcę po kolei zobaczyć, co każdy z was potrafi poza jeżdżeniem na wrotkach.
To znaczy, że wszyscy biorą udział w naborze?
Właśnie.
Nawet ci, którzy byli już w drużynie?
Dokładnie. Na razie nikt z was nie może czuć się pewnie. Hmm?
Nina, to jest dla ciebie super szansa.
Co?
Może do nas dołączysz.
Nie, nie, Luna, mówisz na serio? Zupełnie jakbyś mnie nie znała. No coś, ja wolę sobie spokojnie pisać. Tak, wyobraź sobie, że może zacznę pisać na wrotkowisku?
Wiesz, to by była katastrofa, chociaż uwielbiam twoje posty.
Tak, ty je lubisz, ale Gastonowi już nie podoba się to, co pisze Felicity.
Aj, Nina.